Dobra widzowie, taka dupa, taki chuj. Erikson chyba najwyraźniej. To było tylko chwilowe zmartwychwstanie, bo teraz już ani B, ani M. To jeszcze kuźwa ten odleciał, kurde, ten sterownik od klawiszy, bo wiadomo, to jest w ogóle ta klawiatura się sypie. No niestety, ale tyle dobrego, że chociaż mi się udało w ten jeden dzień, jak on działał, udało mi się ściągnąć z niego wszystkie zdjęcia. No to bardzo fajnie, że akurat tak się stało. No nie odpalę się w ogóle, już kuźwa wszystko próbowałem, ale to chyba już koniec.
Dobra, nie. Proszę Państwa, to jest po prostu kuźwa hit. To jest kurna dorosły mrówka. Dorosły mrówka, pozdro. Ja pierdzielę. Co za chłop, dorosły mrówka. Rudnica, chyba ruda mrówka. Co tam kurna napisane jest? To pospolity owad naleśnikowy. Kurna. Pozdrawiam, grubą jaja.